Czy Ty też masz problem z tym, co tańczyć na imprezach i w pewnym momencie, na chociażby weselu, masz wrażenie, że zapętlasz non-stop dwa te same ruchy? Dzisiaj przedstawię Ci gotowy układ, taki, który możesz bezczelnie skopiować i tańczyć na imprezie i powtarzać go. Cześć, jestem Monika i od 9 lat uczę mężczyzn tańczyć z kobietami i solo. Jeśli Ciebie interesuje ten temat i chcesz się go uczyć, to pamiętaj zasubskrybować ten kanał i kliknij w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym materiale. Będziemy pokazywać teraz krok po kroku każdą jedną figurę, a Ty spróbuj powtarzać od razu razem z nami. Trzymamy dziewczynę za dwie ręce i tutaj przypomnę jeszcze szybko, że oczywiście wychodzimy z założenia, że tańczysz z nią krok podstawowy, a więc możesz sobie z nią tańczyć dookoła w ten sposób, utrzymując rytm cały czas, no i robiąc rytmiczny, fajny krok. Ale przydałoby się do tego dodać właśnie jakieś skumulowane układy, skumulowane połączenia obrotów. No i teraz zachęcam Cię gorąco do tego, abyś właśnie układał sobie, łączył figury po kilka figur ze sobą razem, a nie tańczył właśnie w ten sposób, że tańczysz krok podstawowy, jeden obrocik i znowu krok podstawowy przez pół piosenki. Nie, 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 nie. To nie będzie dobre, bo dziewczyna szybko się znudzi i zacznie się wyrywać do kolejnych obrotów. A więc pamiętaj o tym, aby skumulować takie, połączyć sobie fajnie figury, które znasz i właśnie tańczyć jedna figura po drugiej, a później dopiero robić takie przerwy w postaci tego kroku podstawowego dla po prostu odpoczynku od obrotów. Pierwsza nasza figura to będzie okienko. Być może już znasz tą figurę, jest to taka bardzo tradycyjna, weselna figura i dziewczyna w tej figurze musi iść na Twoją lewą stronę. A więc generalnie w kroku od siebie do siebie ona idzie na prawo cały czas. Więc tutaj musisz bardzo starannie przeprowadzić ją na drugą stronę, czyli na lewo. Wchodzi sobie w takie okienko, wraca i teraz zatańczymy to podwójnie, a więc za drugim razem Ty przejdziesz sobie do swojego obrotu w ten sposób. Zatańczymy teraz krok podstawowy i dwie nowe figury. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i przejście dwa, trzy, cztery. Następnie tutaj bardzo dobrze spasuje nam obrót dziewczyny, a więc najprostszy obrót, jaki istnieje. Obracamy ją pod ręką. Następnie obracasz siebie.
I jeszcze raz ją. Jest to taki zestaw figur bardzo prostych, bardzo basicowych, które każda dziewczyna będzie w stanie wykonać na weselu czy na jakiejkolwiek innej imprezie. Połączmy teraz wszystko w całość, zatańczymy kilka kroków podstawowych, aby się rozpędzić, aby pokazać Ci, jak w bardziej naturalnym środowisku będzie to wyglądało i połączymy wszystkie nasze 5 już figur w cały układ. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa i okienko. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugie. Trzy, cztery. Raz, dwa. Obrót dziewczyny, partnera i partnerki. Później możemy oczywiście zapętlić to, wrócić sobie do kroku od siebie do siebie i tańczyć znowu ten nasz układ. Jeśli nauczysz się już tej wersji, to zobacz, że zrobimy w jednym miejscu tego układu bardzo małą zmianę, a stworzysz tak jakby kolejny układ z tego właśnie gotowca. Zobacz, że zaczynamy tak samo, czyli okienkiem, wracamy i jeszcze raz tańczymy okienko z przejściem. Tutaj nic się nam nie zmienia, ale teraz po obrocie dziewczyny idziesz głaskanie, czyli taką inną troszkę figurę, gdzie ręka zostaje w dole. Łapiesz dziewczynę ręką lewą i ją obracasz. Tak naprawdę sumarycznie nadal mamy 5 figur, ale tutaj dokonaliśmy pewnej modyfikacji. Dla dziewczyny będzie to już pewna nowość, więc będzie dla niej coś ciekawego, a Ty będziesz miał łatwą podmianę tych dwóch figur, dzięki czemu nie powinien ten układ Ci się zapomnieć ani pomylić. Teraz jeszcze bardzo powoli przejdźmy każdą z tych figur ponownie w obu tych kombinacjach, aby nic nam tutaj nie uciekło. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 I raz, dwa, trzy, cztery. I druga wersja. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy. I dołem uwaga. Raz, dwa, trzy. I obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobacz z muzyką teraz, jak wyglądają obie wersje tak naprawdę tego naszego gotowca. No i próbuj razem z nami.
To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że te dwie wersje choreografii pomogą Ci przy najbliższej imprezie do tego, abyś już nigdy nie musiał powtarzać dwóch tych samych figur, no i żeby Twój repertuar się po prostu poszerzył. Nie zapomnij zasubskrybować ten kanał. Jeśli chcesz otrzymywać więcej takich filmów, to kliknij również w dzwoneczek. Jeśli chcesz uczyć się jeszcze więcej tańca i to tego w swoim własnym domu, to kliknij również w link w opisie do tego filmu, a tam znajdziesz ofertę moich kursów online. Do zobaczenia!